No moje drogie panie, tutaj z grupy. Tak, tu jest czarny bez, pomieszany trochę z jabłkiem, z innymi różnymi rzeczami. Ja to w ogóle, tu mi się jakiś taki kożuch zrobił, to chyba nie matka. To mnie bardziej chyba na pleśń wygląda. Trzeba to wrzucić na grupę, gdzie się ludzie znają. To tylko na czarnym bzie, bo na winogronkach, na jabłuszku taka ładna pianka się robi, na arbuziku, na gruszeczce tak, taka. A na tym czarnym psie to coś mnie tutaj. Chyba że może bez gałązek trzeba było. No w każdym bądź razie, tak jak powiedziałam. Się nie będzie nadawał do picia, to użyję do mycia podłóg. O, nie będę zanieczyszczać tutaj naszego środowiska plastikowymi butelkami. Użyję tego. Znaczy, no jeszcze nie wiadomo, czy użyję, bo jeżeli to mi się zepsuło, no pachnie jak ocet, no ale taki kolor dziwny. Dobra, jak ktoś wie, co tam się dzieje, to niech napisze. Dziękuję, pozdrawiam, szanowne panie.